Podstawą każdego utworu jest rytm i jego tempo, który w programie M P C Beats albo w M P C pełnej wersji można utworzyć, y, za-, ustawiając odtwarzanie poszczególnych dźwięków, poszczególnych instrumentów perkusyjnych w ramach śladu, y, którego typ tutaj jest oznaczony takimi czterema padzikami. Warto taki ślad od razu oznaczyć jako ślad bębnowy, żeby później, y, wiedzieć, nad czym się pracuje. No ale oprócz, oprócz rytmu i oprócz perkusji w utworze powinna się znaleźć jakaś melodia albo właściwie współbrzmi-, na początek może współbrzmienie dźwięków, które określają jego charakter i, i czy, czyli sekwencja akordów. I w tym celu warto posłużyć się wirtualnym instrumentem, czyli ustawić tutaj typ śladu na wtyczkę i posłużyć się jednym z dostarczonych do progra-, y, razem z klawiaturą A K I M P K Mini instrumentów. Można zresztą takie instrumenty też znaleźć darmowe, tak zwane wtyczki V S T, i za pomocą nich spróbować tutaj stworzyć ramy utworu. Do tego celu bardzo dobrze nadaje się dostarczony z klawiaturą A K I M P K Mini, y, instrument Hybrid, mój absolutnie ulubiony. Tam jest masa dźwięków, masa brzmień i niektóre z nich są to instrumenty, które już same w sobie ustawione są w sekwencję, co oznacza, że naciśnięcie jednego klawisza powoduje, no w tym wypadku jest to odegranie jednego dźwięku, ale na przykład w wypadku instrumentu, który jest oznaczony jako pulsing bass, naciśnięcie jednego klawisza powoduje odegranie całej sekwencji. Y, można również grać nie korzystając z klawiatury, ze znanej nam klawiatury z białymi i z czarnymi klawiszami, tylko z padów. Takie same pady zresztą są na klawiaturze A K I M P K Mini, tylko jest ich tam osiem, a nie szesnaście. Określa się sposób, w jaki te pady się zachowują i jak widać, te pady mogą odgrywać nuty, mogą te nuty odgrywać na przykład konkretnie z-, rozpocząć od konkretnego dźwięku, w tym wypadku jest to dźwięk C i mogą to być tylko dźwięki na przykład ze skali durowej albo skali molowej, albo Może to być, mogą to być dźwięki tylko z pentatoniki durowej. Tutaj w ogóle kilka słów odnośnie teorii muzyki. Teore-, właściwie teor-, coś na temat teorii muzyki powinno się wiedzieć, jeżeli przystępuje się do tworzenia muzyki, bo dzięki temu nie tworzy się zupełnie po omacku. Jednak programy do tworzenia muzyki prowadzą użytkowników za rękę, właśnie posiadając funkcje, które pomagają w tworzeniu utworu. I tak jak w tym momencie. I w tym momencie pady, z których korzystamy, pod te pady podłączone są poszczególne dźwięki i one są tylko ze skali pentatonicznej. W dużym skrócie jest to skala używana podczas tworzenia muzyki popularnej i dźwięki z tej skali zawsze do siebie pasują i zawsze ładnie brzmią. Tak więc większość utworów pop, które słyszymy, są oparte właśnie na pentatonice durowej lub molowej i dzięki temu naciśnięcie takiego pada powoduje wyzwolenie dźwięków lub akordów tylko z tego zakresu, dzięki czemu te dźwięki zawsze będą do siebie pasowały. No to spróbujmy w takim razie teraz ten utworek wstępnie zaaranżować. Można włączyć odtwarzanie, dzięki czemu słychać rytm i dodajemy brzmienia. Jeżeli efekt jest zadowalający, można instrument dograć. Należy pamiętać o uzbrojeniu śladu. W przeciwnym wypadku nic się nie nagra. Należy też pamiętać o tym, żeby po każdej operacji wyłączyć overdub, dzięki czemu jeżeli efekt się nie spodoba i będziemy chcieli skorzystać z funkcji undo, to pozbędziemy się jednego kroku, a nie wszystkich od ostatniego użycia funkcji overdub. Efekt pracy można przesłuchiwać na bieżąco, ale można go też zobaczyć na pianorolu. Najlepiej przejść do funkcji piano roll po wciśnięciu stop, dzięki czemu ekranik ustawi się automatycznie. Oczywiście każdy z tych dźwięków można teraz wyedytować, można go przesuwać, można edytować jego początek, koniec. Korzystając tutaj z pokrętła, yy, można zmienić wysokość dźwięku, lub jego głośność, w sensie siłę naciśnięcia klawiszy. Wszystkie te funkcje są tutaj bardzo szybko dostępne na kontrolerze. W wypadku programu w wersji desktop trzeba oczywiście te funkcje odszukiwać za pomocą myszki, ale jest to do zrobienia. Zasadnicza część utworu właściwie już jest. Warto teraz ślad nazwać. Można go oznaczyć po prostu jako akordy. I teraz warto by było dodać jakąś melodię.